Dzień dobry. Mamy za sobą trudny sezon. W tym roku, zwłaszcza tutaj na Pomorzu, od połowy sezonu występuje bardzo silna presja chorób grzybowych, w tym alternariozy. W tym momencie jesteśmy w okresie przedzbiorczym warzyw korzeniowych. Musimy w tej chwili zadbać o ich jakość, dlatego też niezbędne są w tym okresie zabiegi przeciwko głównym chorobom, które wpływają później na jakość przechowywanych warzyw. Są to alternarioza, szara pleśń, zgnilizna twardzikowa oraz wszelkiego rodzaju choroby bakteryjne. Choroby te są o tyle podstępne, że w momencie, kiedy zbliża się ich termin zwalczania, one nie dają o sobie znać na polu, natomiast w trakcie przechowywania bardzo dobrze się rozwijają i powodują obniżenie jakości, gnicie i produkt nie nadaje się tak naprawdę do handlu ani do spożycia. Firma Procam wykonuje badania zarówno gleby, jak i materiału roślinnego pod kątem obecności nicieni. Teraz jest ostatni dzwonek na pobranie takich prób i przesłanie do naszego laboratorium.